Którzy cię naprawdę zburstują, to nie jest Jarvan, więc ten, nie potrzebujesz dodatkowych H P S do rana, tak można o tym pomyśleć. Zobaczmy, laning phase będzie niezwykle ciekawy, tutaj Thresh i Aphelios powinni radzić sobie świetnie, to jest ten duet, który, zgodzę się tutaj z ładnym podsumowaniem Medika, komentatora z Leca, to jest niemal nowy Xayah Rakan.
Co się dzieje na bocie? Nie wiem, Awahir.
Na
Co robi Team Liquid?
Team Liquid co? Chce cztery dogrywki, <laughs> znaczy trzy dogrywki.
Co? Gra w grę, nikt nie wie, jak na to grać, nikt nie wie, jak się dostosować do tego tempa, które generujemy, a, a wtedy jeszcze czasami brali jeszcze za rączkę Doinb, <laughs> więc w trójkę biegali po całej mapie i tyle. Taki pseudo-funnel.
Tactical nie ma flasha. No i może być w tar- Tactical, już powiedziałem raz, że jest na sto procent ktoś martwy i nie był, ale tu wydaje mi się, że jest na sto procent martwy.
A... Oj, ten jeden podrzut oznacza po prostu jego śmierć. Nawet przywróci sobie trochę punktów zdrowia i to powinien być również smok dla Mad Lions. To jest drugi świeży strzelec, trzeba powiedzieć, który miał naprawdę ciężkie zadanie do wypełnienia, czyli um, zająć miejsce Double Lifta, jednego z najbardziej wybitnych strzelców amerykańskich. Tak ciągle zdarzają mu się takie wpadki, a Mad Lions po prostu takimi wpadkami się żywi. Kaiser! Prześliczny podrzut! Jensen nie mógł tego ograć.
No i Core J J tutaj podbiega, jest tu Santorin, więc będzie jakaś reakcja, ale Armut ma flasha, nie będzie nawet okazji, by go e, tutaj puszczać. To była raczej łatwa, łatwa zasadzka zorganizowana na topie, ale...
Kolejne fale, no to na pewno na górnej alei wygląda lepiej dla Team Liquid, ale Mad Lions wygrał na dwóch alejach.
Oj, Humanoid się trochę zapuścił za daleko. Core J J z flashem przesuwa tutaj pod pilary. Humanoid nie wyjdzie stąd żywy.
I zabójstwo trafia do Santorina. Ten Trundle będzie się rozpędzał, szybciej, szybciej skompletowany, skompletowany Divine Sunderer może oznaczać tarapaty dla Mad Lions, jednakże Tactical także bierze te plate'y.
A i Santorin tu biegnie.
Koniec końców wymiany chyba faworyzują Team Liquid.
No, teleportuje tutaj zawodnik Team Liquid i to będzie spore, spore tutaj łomoty sprzedawane Armutowi. Kto zgarnie tego fraga? Prawdopodobnie zostawią go po prostu Tacticalowi.
Ale...
Piękne i przytomne.
Ale na topie Carzzy bierze plate'y, ten Aphelios jest zawsze sam i Tactical wie, że po prostu ma nie umierać, co i tak nie zawsze się udawało.
Oj, Humanoid nie ma flasha. Broni tej wieży, ale jest tutaj tak naprawdę trzyosobowa obława na nim. Subjugate, żeby uczynić go wytrzymałym, Kickslayer, żeby go podleczyć. I hook uniknięty. Widzimy, że broni się naprawdę długo i to mu da drugie życie. Chyba że Jensen znajdzie zasięg na tę złotą kartę. Podbiega bliżej, to przyspieszenie jednak nie znajdzie miejsca. I widzimy, ostra zadyma na bocie. Humanoid ją przetrwa, kradnąc ultimate Trundla.
Pilar zaraz wraca z cooldownu, Santorin może próbować nawet szybko zawrócić w Humanoida, który jeszcze nie ma swojego flasha, ale Team Liquid nie chce ryzykować nawet tego jednego wyłapania, bo właśnie z tego powodu oni wiedzą, że Mad Lions już tu jest.
Tym bardziej zobacz, co nadchodzi. Tak jest, próbują jeszcze zgarnąć tutaj pięknie Humanoida i na C C go znaleźli. To im się udało, lecz Carzzy ma tutaj bullet time.
Idealnie.
Rywale są pozbawieni większości flashów. Czy uda się coś więcej z tego wyciągnąć? Nie. Tylko jeden za jednego, ale lepiej oczywiście zgarnąć mida niż supporta. Bo ja jestem fanem Frozen Hearta.
E, ze względu na to, jak duży zasięg ma ta aura, jak zawsze łapie przeciwników i to, to Trundle zawsze długo wystanie w tym teamfightie, więc ten debuff attack speeda będzie po prostu non-stop na przeciwniku, no ale decyduje się tutaj na Omena, też jak najbardziej uczciwy wybór, zresztą to sugerował komponenty. Teraz Kaiser szuka jakiejś inicjacji, ale to jest Trundle, będzie trudno go pokonać, on flashuje do latarni, ale nie może jej kliknąć, jak to bywa z tymi wardami. I teraz za Core J J biegną, ten natychmiast zagrywa flasha, ale pogoń będzie kontynuowana, złapią dwa fragi, Mad Lions tutaj walczy!
W końcu Mad Lions pociągnęło za spust, w końcu Mad Lions pokazało, co to znaczy lwia potęga, ale na topie.
Będą grozić Tactical, Alphari oraz Jensen. Co zrobi to trio?
Patrzymy przede wszystkim na Alphariego, ten będzie szukał jakiejś inicjacji, jest Dragon Flag, jest Kataklizm i wymazany Armut.
Alphari może tu bardzo dużo zrobić. I Tactical trafił swoim ultimatem i tutaj widzimy salwa ze strony Miss Fortune na zegarku przeczekana przez Alphariego. Strzał od Tacticala! Widzimy, na dystans ich mają! Mad Lions już się stąd wynosi, a Humanoid ogłuszony!
Alphari jest bogiem i goni jeszcze Humanoida, ten ucieka swoimi łańcuchami, ale to, co zrobił Alphari w tej walce, zone-shotowany Armut nawet nie zdążył wrzucić swojego stopu.
To nie jest miła sytuacja. Teraz jeszcze teleportacja spostrzeżona. Humanoid ma kataklizm, jest Ormut u jego boku. Czy Santori zdąży tutaj ukraść tego smoka? Nie, to jest punkt dla Mad Lions. To jest punkt dla Viego. Teraz doskakuje Humanoid. Latarnia jednak była gotowa i Tactical, na niego już latarni nie ma!
Dokładnie tak, ale Team Liquid będą chcieli cokolwiek tutaj zdziałać? Nie. Bez swojego strzelca byłoby to na pewno bardzo, bardzo nierozsądne i w tym momencie Mad Lions...
I teraz był Nashor. Z tym Kennenem. Armut, jego drużyna mu zawierza, oczywiście sprawdzone w tym momencie Nashor. Możliwe, że Mad Lions to jakoś przeczeka. Widzą nadchodzących przeciwników. Armut musi coś zrobić.
Alphari trochę poobijany, ale w końcu wchodzi tak jak prosiłeś i wymazany Alphari nawet nie był w stanie zagrać swojego kataklizmu.
Dziękuję. Dziękuję.
Mad Lions pokazuje ten jeden skuteczny we, we, to jedno skuteczne wejście i pokazują, że są naprawdę zdenerwowani tą sytuacją.
A mówiąc o zdenerwowaniu, widzieliśmy również e, Alphari tutaj zdenerwowany obrotem spraw.
W sumie to zagranie, że ten jeden frag daje nam możliwość może nawet skończenia gry i chciał pójść po tę opcję. Ale w tym momencie wiemy, że była ona niemożliwa. Mad Lions stoi przed kolejnym smokiem i kolejnym teamfightem.
I rzucają się tutaj na Santorina. Ten, pamiętajmy, wytrzymały, czy zdąży się ewakuować? Tak! I większość sztuczek Mad Lions już padło. Jakim cudem Santorin utrzymuje się przy życiu? Subjugate był tutaj zdecydowanie najbardziej wartościowy.
Oj, ale widzisz te kryty od Tacticala? Posłany strzał prosto z Kalibrum, który niby delikatnym rozbryzgiem Infernu zadał obrażenia, ale tam spada już jedna trzecia punktów zdrowia.
Raszują smoka. Raszują smoka i nie będzie tu Smite'a. Oj, Armut blokuje przeciwnika. Piękna Zonia, Jensen może się wywalić. U jego boku Alphari jest ta klepsydra. Żegnaj, Armut. I teraz Core J J próbuje zatrzymać przeciwników, ale Team Liquid nie ma już rozpędu w tej pogoni. Tactical nie ma jak się przemieścić w kierunku walki. Smok dla lwów.
Chociaż Alphari ciągle czekał.
To zależy, jakie ma samopoczucie po tym, jak się wywalił sześć razy.
A,
Rzadko sobie mówisz, nie wywalę się siódmy.
a okej, pojawił się Rabadon w tym momencie.
Teraz? Ta latarnia zgarnięta teraz jeszcze przez Santorina, teleportuje tutaj Twisted Fate i Armut, ależ to będą dymy!
Mad Lions nie ma już inicjacji, piękny kataklizm! O, rety, Aphelios puszcza swoje Moonlight Vigil, ale spójrz teraz na Armuta! Jedno wielkie zamieszanie, ale to Mad Lions w zamieszaniu się zrodziło!
I widzimy, że będą gonić dalej. Mają tutaj pięciu zawodników. Czy decyzja to pójść na inhibitor, czy wziąć jednak Nashora? Nie będą próbować.
Kupuje Hurricane'a, żeby jego Infernum jeszcze szybciej czyściło tę falę. Ten zakup może kupić naprawdę wiele cennych minut dla Team Liquid.
Łapią Armuta! Ten odpala ultimate, zginie tutaj co prawda, ale ze wskrzeszeniem Santorin przerywa ultimate A M F C. To wygląda dobrze dla T L, aczkolwiek Humanoid tepuje. Gonią za Alfarim i jest ten kryt od Carzzy'ego, obiecywałem je, że będą soczyste i Tactical, tysiąc shurikenów, ale na niego się rzucają, on nie ma flesza, on nie miał jak uciec, double kill dla Carzzy'ego, a Mad Lions walczą o Worldsy.
I mieliśmy do europejskiego supporta kilka zastrzeżeń po Leonie. Nietrafiane inicjacje, nie nie boi, celne The Quickness, celne Grand Entrance i celne zwycięstwo po trzydziestu siedmiu minutach.
I Mad Lions utrzymują się, nie toną, aczkolwiek muszą wygrać też mecz numer sześć, muszą wygrać na L N G, inaczej i tak skończą na czwartej lokacie. I widzimy, jak dynamicznie zdejmują słuchawki.